Oh, it's so nice to see you.
Miło was widzieć.
Yeah.
To był długi dzień, ale bardzo przyjemny.
It was a busy day, but very nice. To jest moja znajoma koleżanka Niemka Laura i jej mąż Grek Vladi. Oh, I'm very hungry. So, did you order already or?
Jestem bardzo głodna. Zamówiliście już?
Yes, only the best.
Only the best.
Tak, same najlepsze dania.
Only the best.
W Grecji jadamy dość późno. Jeżeli umawiamy się z kimś na jedzenie, chociażby ze znajomymi, to zazwyczaj jest to po godzinie 21. Takie typowo lokalne tawerny otwierają się dopiero wieczorem. Jak skończymy pracę, zasiadamy do wspólnego biesiadowania. No i to jest tą tradycją, że spędzamy razem wieczory i wtedy celebrujemy jedzenie. And how it's going, Greek lesson?
Jak ci idą lekcje greckiego?
Aha. <laughs>
Bardzo dobrze.
Greek, it's not easy at all, I know. You had to learn the alphabet from the beginning, so even you start to learn our language.
Ale grecki jest bardzo trudny. Musisz nauczyć się alfabetu od podstaw. Dokładnie.
So you're lucky you can already speak it.
Super, że ty już to opanowałaś.
Yes.
For me, it was the grammar.
Dla mnie najtrudniejsza była
It is still the grammar.
You know, the best words I know in Greek also many words, and some are very funny for Polish people.
gramatyka. No i niektóre słowa są po prostu komiczne. Moje ulubione to jaja.
Like, I love the word jaja, which means in Poland ex.
Po polsku oznacza jajka, a po grecku to przecież babcia.
Ex, yes, here is grandma, it's in Poland ex. Moje pierwsze wspomnienia z nauką są takie, że starałam się nauczyć tego alfabetu sama i pierwszych wyrazów z książką i płytą i Chris zostawał mnie w domu zapłakaną. O, idzie nasze jedzonko. Food is coming.
Tzatziki,
Tzatziki, sałatka grecka, placuszki z cukinii, gołąbki w liściach winogron,
Greek salad, κολοκυθοκεφτέδες, ντολμαδάκια, cheese balls, fried calamari and grill.
kulki serowe, smażone kalmary i różne mięsa z grilla.
Kultura jedzenia w Grecji to zamawianie wspólnie dań, dużo małych przystawek, czyli greckich mezedes. Wszystko ląduje na środku stołu, dzielimy się i celebrujemy to wszystko wspólnie. Nie zamawiamy pojedynczych porcji. Tu bardzo ciekawe danie to są jakby greckie małe gołąbki z liści winogron, czasem w wersji tylko z ryżem, czasem również z mięsem. Frytki, tu mamy placuszki z cukinii, coś, czego nie może zabraknąć na greckim stole, czyli tzatziki.
Smacznego!
Kaliorexi. Podczas takich wspólnych spotkań oczywiście obgadywane są wszystkie tematy. W Grecji raczej nie ma tematów tabu. Tu wolno pytać o wszystko. Ile zarabiasz, gdzie pracujesz i to nawet na pierwszym spotkaniu. Naród grecki to ogromni plotkarze.